Cześć kochani, tutaj Alina nagrywa odnośnie wystawy. Słuchajcie, ja tutaj stoję wreszcie w pewnym miejscu, <laughs> gdzie mogę nagrywać. Jest godzina ósma wieczorem i po prostu e, ciągle ludzie przychodzą. Ja nagrywałam po e, szwedzku i teraz mam właściwie, chcę wam nagrać troszeczkę po polsku, bo właśnie wiele ludzi patrzyło na e, to właśnie e, moje nagranie. I po prostu, słuchaj, ja tutaj obrócę troszeczkę kamerę i zobaczysz, słuchaj, e, przepiękne, em, są, nazywa się to pomost, ja nie wiem jak jest, po prostu ma dwa kilometry długości. Jest to odpowiednik e, albo większy Sopotu. Teraz nie ma ludzi, bo jest zimno, wieje, e, nareszcie <laughs> są chmury, i bo zawsze tak wiało i ja w tej chwili stanęłam, bo ja po prostu mam tu galerię, zaraz się tam zaprowadzę do niej, ale właśnie chcę opowiedzieć o rzeczy fantastycznej, co mam tutaj w kochanej mojej Szwecji, w Smögen się nazywa, gdzie po prostu ta jest najbardziej znana w całej Szwecji, właściwie na świecie, pomost, słowo brygga, to znaczy on idzie, ten pomost idzie wzdłuż ym, morza i po prostu tam jest zalew, znaczy morze nasze kochane, i, i po prostu bardzo dużo tych właśnie wszystkich e, żaglówek, e, które stoją tutaj właśnie gdzieś teraz jest pierwszego sierpnia. Ja miałam wernisaż, em, kiedy odwrócę się do siebie, teraz ja miałam wernisaż dwa dni temu, w każdym razie ciągle jest bardzo dużo ludzi i ja właśnie wam chciałam nagrać teraz te, tego po polsku, żeby, żebyście wiedzieli, no bo w końcu wszyscy oglądają moje szwedzkie gadanie, a tutaj nikt nie rozumie. Ja teraz po prostu idę do galerii, e, właściwie gdzie jest <laughs> e, moja maleństwo, ma, moje maleństwo, które stoi po prostu między takimi domami białymi. To jest Smögen, jest bardzo znany właśnie z tych białych domków i e, są przepiękne, ja to bardzo kocham. Fajnie to wygląda, nie? W każdym razie tutaj nie ma żadnej <laughs> prywatno-, prywatności. Widzicie, jest otwarta brama, żeby ludzie mogli przechodzić. W każdym razie w tej maleńkiej galerii dwadzieścia metrów, jak to się, kwadratowych, tak? Jest właściwie, au, bo zaraz się wywalę na tych kamieniach. Kapitanie mi napisali moje imię, zobaczcie, Alina jestem. <laughs> Ale mi się to podoba. W każdym razie ludzie nieraz nie dają rady z nazwiskiem, a teraz nie dali rady z imieniem. Ja odwrócę znowu się do siebie. Ja jestem ciepło ubrana tutaj, bo staliśmy tutaj całymi dniami, właściwie od dziesiątej rano do, nie, od jedenastej rano do godziny dwudziestej wieczorem. W każdym razie ja Ci pokażę teraz, jak wygląda sama wystawa. Jesteśmy we dwie i po prostu mam tutaj e, obrazy em, Morskie. Mamy miłość do i, i woda. Mamy właśnie takie, taki tytuł. No i tutaj jest pierwszy właściwie taki motywy. Nie wiem, czy widzisz, masz tutaj, <laughs> no jest, jak one się nazywają, te panie, które, popatrzcie, zabrałam, zabra, zabrakło mi pół, polskich słów, przepraszam bardzo, ale cały dzień gadam w innym języku. No właśnie te, te, te panie, <laughs> Boże, jak one się nazywa? Napiszcie mi tutaj, ja właśnie widzę, ktoś mi, jak się nazywają te babki, które mają właśnie te, no, takie właśnie jak ryba. Napisz mi może, słuchaj, dobrze, Tomaszu? <laughs> Albo Magdalena, którzy patrzycie. Albo właściwie tutaj dalej, idę dalej. Wstyd mi, ale trudno. Nagrywam z intuicji i, i, i z impulsu. W każdym razie tutaj mamy też właśnie wodę pływającą, znaczy pływającą parę, która po prostu, jest to technika fajna taka, właściwie maluje się przeźroczystość wody, nie? W każdym razie tutaj mamy właściwie też obraz Trzy kobiety, to jest nowszy obraz. Ja moje malarstwo, malarstwo intuicyjne, jeżeli znasz moje malarstwo, malarstwo, które po prostu jest malarstwem czasami duchowym, jak się wychodzi w wysokie e, syreny, no właśnie, syrenki, dziękuję Ci, Magdiu. <laughs> Przepraszam Was, e, bo to się nazywa, <laughs> no tak to jest, po prostu jest, jest duża intensywność. No, e, tak Tomaszu, syreny, macie rację. Dzięki. W każdym razie tutaj mam dalej właśnie takie te e, łódki czy żaglówki. E, tutaj właśnie wszystkie panie sobie idą na, e, właśnie siedzą, nie idą, tylko siedzą właśnie przyjaciółki. E, ja zrobiłam też właśnie taką, coś się nazywa sztuka użytkowa, gdzie bardzo mi się podoba ta dziewczyna. To jest całość, po prostu okrągłość kobiety, e, która się bardzo duże, dobrze czuje. Jedna rzecz jest tutaj właśnie, dzisiaj sprzedałam dwa egzemplarze litografii. Coś, co wiesz, to jest z lat dziewięćdziesiątych, wzięłam sobie coś, co się nazywa honor copy, czyli to nie jest numerowana litografia, tylko litografia, którą ja dostałam od takiego no, organizacji, która w, w, na zakładzie pracy ma właśnie swoje, sprzedaje swoje obrazy dla pracowników i oni właśnie kupili i byli zafascynowani moją opowieścią o honor copy. Dlatego, że jako artysta dostawało się egzemplarze dla siebie samej, jeżeli się robiło na zamówienie jak dla jakiejś grupy. I to się nazywa honor copy. Ten obraz bardzo lubię. Porównywali mnie, jak miałam w Paryżu wystawę Do Chagalla, dlatego że właściwie maluje właśnie takie domki nierealistyczne. No to jest właściwie o zachodzie słońca z tobą, taki tytuł mam, prawda? A tutaj była moja podróż w Paryżu do Provence, gdzie właściwie w średniowiecznych miasteczkach widziały się takie, na pewno jak byliście gdzieś w Paryżu, po prostu takie, eh, och, znowu się, no, te studnie z takimi właściwie pompami. I właśnie bardzo mi się ona podoba, jest taka fajna baba. No i to brałam na strukturę. Widzicie, jak ta jest strukturka fajna. To jest dyptyk też i, i oprawiłam go w jeden, dlatego że mi galerzyst, znaczy ten, co oprawiał, powiedział, zapłacisz więcej za samą oprawę niż się opłaca. No, tutaj jest właśnie taki obraz zaręczyny na statku. Też właściwie cały motyw. Ja zaraz pokażę drugą koleżankę, która też malowała, wystawiamy we dwie, Sara Persson i ja razem wystawiamy, także mamy więcej wody. Tutaj nie ma wody, ale bardzo go lubię. Jak jeżeli oglądałeś live kiedyś ze mną, to ja go szkicowałam i strasznie mi się ta para podoba. Tacy fajni są. W każdym razie jest tyle zmysłowości w tej dwójce. Mi się to podoba. Lubię to. No, niektóre obrazy po prostu są takie, jakie są. Nie będę o wszystkich mówiła, ale właściwie tutaj lubię takie złote jajko. Oni znajdują. I te jajka przychodzą do mnie w tej chwili w malarstwie dużym takim. Ja kiedyś nagram na to, jak mam właściwie w domu, znaczy w pracowni w, Sztok- w Göteborgu, bo tu ja jestem na Smögen. Ten właściwie martwa naturka taka z, też z, z, ze stateczkiem, no nie ma ludzi i po prostu wyjątkowo, bo zazwyczaj są ludzie na wszystkich obrazach. Ten też bardzo lubię, właściwie, który się właściwie też na pomoście. Ja wynajęłam kilka lat temu właściwie taki na wyspie też domki, bo bardzo kocham wyspy tutaj. My mamy inny ten właśnie archipelag wysp, który po prostu jest bardzo specyficzny dla, dla Szwecji, które po prostu są nieporównywalne. I, i, i po prostu ja sobie wynajmuję tam właśnie domki na wakacjach i kocham tam być. I znowu te właśnie domy, które są takie nierówne. Dwie panie. Ja lubię takie właśnie kształty. Oni lubię, ludzie lubią e, takie właśnie. Tutaj też jest syrena. E, te obrazy malowałam jakiś czas temu. Bardzo lubię. No i tutaj mamy takie malizny, które e, ja też lubię, robiłam je na papierze. E, takie właściwie dziewczyny, które siedzą i jedzą lody. Mhm. I tutaj jest mieszana technika akwareli. Maluje się, najpierw się rysuje tłustą pastelą i potem się nakłada akwarelę i ta akwarela daje Oj, ktoś włączył motor jakiś. Ta akwarela daje taki właściwie, odrzuca akwarelkę, znaczy tę, tą tłustą pastelę i taki fajny efekt wychodzi z tą dużą linią, taką rosochatą. No, tu jest, wiesz, obraz, który bardzo też lubię, który ma, jest, znaczy na tym afiszu, no, powrót do domu. Ten piesek jest taki kochany, malizna. Pies dla mnie jest właściwie obrazem przyjaźni, po prostu nie bezwarunkowej miłości. O, a tutaj mamy właściwie zabawę z Neptunem. E, czy Neptun, spotkanie z Neptunem. Tak, e, taki właściwie mitologiczny troszeczkę i z rybciami. E, bawię się przeźroczystością wody. Zrobiłam też, aha, właśnie ten dyptyk, kiedyś też malowałam właśnie na live, tak. On ma taki fajny, dziewczyna dotyka jego serca. <laughs> I po prostu niektórzy mówią, że to jest właściwie akt miłości, ale to nie jest dla mnie. W dyptyku ja go połączyłam, stoi tak, ale um, po prostu jest, jest dalej tam w ten sposób malowany. Ktoś tutaj do mnie pisze, ale na razie nie czytam jeszcze. Tu są moje broszury i po prostu ja mam w takim właśnie miejscu troszeczkę widokówek i to po prostu zrobiłam teraz garnuszki. To pokazywałam, jak robiłam właściwie, gdzie one są. Ten właśnie mój ptak. Nie pokazuję wszystkich garków, bo to nie ma sensu. W każdym razie mam trzy motywy i te motywy sztuki użytkowej pokazywałam chyba też. One mają właściwie moje, moją sztukę, którą po prostu kiedyś zrobiłam, to kupiłam bardzo dobry gatunek jest tej właśnie tych tacek. Ja wiem, że pytacie czasami, czy wysłać do Polski. Ojejku, to, to, to cię nie opłaca. Kiedyś może będę miała wystawę w Polsce i jak będzie tych kilka, to może przywiozę. Ja bardzo lubię jego. To był taki piękny obraz. Popatrz, ile jest miłości w tym, w tych oczach. A ona se tak przyjmuje. Niby to i mają ptaszka. Mojego kochanego symbola. Symbola? Symbola. Kruk. W każdym razie, no i tutaj jest jeszcze z kwiatkami takie coś. I tutaj też lubię. Właściwie też są, one są, mają kilka lat te, te tacki. Ta jest fajna. Ona jest taka właśnie z kobietami, z przyjaciółkami. Ja miałam dwie siostry, które bardzo kochałyśmy się i po prostu to wychodzi we mnie ta trójca zawsze za mnie. Jest ze mną dziewczyna jeszcze, która po prostu maluje w ciekawy sposób. Ona jest, i to jest ciekawa rzecz, bo zanim ja ją pokażę, to pokażę właśnie tutaj drogę i Ona, Sara Persson, przychodzi do mnie właśnie, uczyła się u mnie też malarstwa na kursie, jest bardzo samodzielna i ona maluje Smögen, maluje typowe obrazy, które sprzedała w rodzinie, bo ma pierwszy raz wystawia i sprzedała rodzinie swojej prawie wszystkie obrazy. Miała wyrzuty sumienia, <laughs> że, że sprzedała bardzo dużo sama, ale właściwie to jest tak kochane. Publika tutaj w tym jest taka może taka sopocka, że potrzebują od, y, obrazów y, odzwierciedlających rzeczywistość. Ja lubię jej obrazy. One są takie właściwie y, tradycyjne, ale bardzo, bardzo pokazujące y, właściwie typowy Smögen tutaj. To jest tysiąc, ten domek, to nie jest domek, tylko po prostu to jest jakaś stacja kiedyś w tysiąc dziewięćset dziesiątym mierzono poziomy wody i zanieczyszczenie wody. I właśnie to jest taka historyka i ona namalowała. Naturalnie czerwone to sprzedała wszystko. I tutaj masz właśnie takie typowe obrazy. Ty możesz byś nazwał kiczem, ale nie kiczem. Właściwie nie, bo one są fajnie zrobione. Jest tutaj statek, który ma po prostu jeździ między tym właśnie naszym miejscem Smögen i drugim miasteczkiem, który gdzieś tutaj jest. Zaraz Ci pokażę tutaj i właśnie on jeździ, prywatna firma przewozi jako tramwaj wodny. I, i to jest właśnie ten sam, ten sam tutaj. I tu ona sobie zrobiła szyklię. W każdym razie um, i tutaj ma właśnie takich obrazów trochę z lat, y, sprzed trzydziestu lat. Zaraz zobaczymy teraz tak. Kochani, <laughs> popatrzcie się, musiałam szalik ubrać, bo my mamy siedemnaście stopni. Jest zimno. W zeszłym tygodniu było tak gorąco, że w zasadzie ja jestem wdzięczna, że jest troszeczkę zimniej, bo przecież się można było ugotować, jak było trzydzieści stopni w tej malutkiej galerii. Galeria była wybudowana jako szopa. W każdym razie na wakacjach wynajmują takie coś. To jest ciekawa rzecz. Słuchajcie, komercja jest niesłychana. Ja se stanę tak, żebyś miał moje obrazy z tyłu, a nie <laughs> żadne nic. Ja w każdym razie bardzo się cieszę, że wam mogę nagrać troszeczkę po polsku i ja po prostu kilka, próbowałam dwa razy się znaleźć i nagrywać, ale cały czas ludzie przychodzą i dlatego nagrywam. Teraz w ciemności i już. Ja jeszcze raz pokażę moją kochaną tą właśnie miejsce, gdzie tutaj jest, wyjdziemy na zewnątrz i dalej, zaraz, żebym nie spadła, tutaj mam morze i te właśnie statki. Jest to historyczne, najbardziej kochane. Tutaj przyjeżdża tyle ludzi, że w ciągu dnia nie przejdziesz po tym chodniku, który tam jest pusty teraz. To jest imponujące. Ja może kiedyś nagram wam troszeczkę, jak będzie kupę ludzi i pokażę moje kochane Smögen. Właściwie tak zrobię. To właściwie tylko będzie kilka minut, bo po prostu <laughs> nie da się przejść. I oni od, odcedzują, cedzają, w ogóle nie myślą o koronie. W każdym razie No, jest niesłychane. Także tutaj jeszcze raz zwrócę, tak? No i chciałam Wam powiedzieć do widzenia i do następnego zobaczenia, kochani. To trzymajcie się, trzymajcie za mnie kciuki, żebym sprzedała trochę obrazów. Gdzie to się kończy? Trzymajcie się, pa!